Zgodnie z prawem, czy raczej byśmy powiedzieli ustawowym bezprawiem, niszczona jest w Polsce szlachetna pasja historyczna, kolekcjonerska. Równolegle, drodzy Państwo, praktycznie zniszczono prywatną archeologię wojskową, czyli zepchnięto ją albo do podziemia, chodzi oczywiście o, byśmy powiedzieli, tych słynnych detektorystów i ich zakaz poszukiwań, prawda? Zabytki mają tak naprawdę gnić w ziemi, a prywatne muzea broni są szykanowane przez coraz to bardziej kuriozalne akty, interpretacje policyjne, bezpodstawne przeszukania i inne formy systemowego nękania kolekcjonerów. Witam serdecznie. Kolekcjoner broni stracił majątek życia. Polska systemowo niszczy zabytki. I można by rzec za artykułem prasowym Niedorzeczna sprawiedliwość w Toruniu. Decyzją sądu kolekcjoner broni traci dorobek życia. Tak pisze pan redaktor Adam Wilma na łamach Dziennika Łódzkiego w dniu, to jest artykuł z 5 grudnia 2022 roku. Ale drodzy Państwo, to nie jest jedyna tak kuriozalna sprawa kolekcjonera. O kolejnej podobnej sprawie będzie na kanale za jakiś czas, bo dzisiejszy odcinek powstał w sumie dzięki zwróceniu uwagi na problem przez jednego z Państwa, przez widza, który przesłał maila w bardzo tak naprawdę podobnej sprawie. A od szczegółów włos się jeży i to nie tylko na głowie. A cytując najdelikatniejszą część opisu, który jest w mailu, w odpowiedzi na wysłane pisma zastępca komendanta miejskiego policji w Tarnobrzegu uznał mnie za chorego psychicznie i wysłał 9 uzbrojonych swoich pracowników celem odebrania w trybie administracyjnym broni, przy czym 8 po cywilnemu, jeden niekompletnie umundurowany. Ci ludzie weszli na moją posesję, funkcjonariusze przeszukali mieszkanie, biuro mojej firmy bez żadnej podstawy faktycznej, bez okazania legitymacji, bez nakazu kierownika, bez nakazu przeszukania, bez wezwania do wydania rzeczy, bez żadnego protokołu. W wyniku tego oprócz zatrzymanej wspomnianej broni zatrzymali również broń czarnoprochową i tak zwanego straszaka zaślepioną lufą, którego dzień wcześniej znalazłem po imprezie na wsi. Po oględzinach biegłego za straszaka zostałem oskarżony o nielegalne posiadanie broni. Dodam również, że w wyniku liczenia amunicji funkcjonariusze rozrywali oryginalne i zalakowane, opisane historycznie opakowania z amunicją, czyli można powiedzieć niszczyli eksponaty, a także wrzucili do bagażnika samochodu 30 sztuk broni historycznej bez żadnego zabezpieczenia przed zniszczeniem. No, normalnemu człowiekowi trudno przejść obojętnie wobec czegoś takiego.
Widzieliście kiedyś takie okrucieństwo?
Ale czy to by świadczyło, że prokuratorzy i policjanci nie są normalni? A przynajmniej nie wszyscy? W każdym razie, drodzy Państwo, sam wspominałem już o wiele wcześniej na kanale, bo w odcinku Skarb Kradzież w majestacie prawa, że zgodnie z tym starym powiedzeniem, jak kraść to miliony, jak kochać to księżniczki, czasem jednak mamy pecha i grzebiąc jak kura koło kurnika, znajdziemy prawdziwy skarb. Dosłownie na miarę złotego pociągu, a dopiero wtedy na własnej skórze zrozumiemy, w jak piękny sposób i finezyjny nasze własne państwo nas wydyma. A dziś, przechodząc do zniszczenia tak naprawdę przez policję, prokuraturę, biegłych sądowych, prawdopodobnie jednej z największych prywatnych kolekcji broni w Polsce, to wróćmy do Dziennika Łódzkiego. A tam jest wyrok w sprawie toruńskiego kolekcjonera, czyli warta dziesiątki tysięcy dolarów kolekcja pana Mariana Chojnowskiego przepadnie, choć sąd potwierdził, że nie doszło do narażenia nikogo na szkodę. I na rozprawie w akcie solidarności z panem Marianem Chojnowskim pojawiło się kilkunastu kolekcjonerów. Przyjmując, że stopień szkodliwości czynu jest znikomy, sąd umarza postępowanie, tak przynajmniej ogłosił sędzia Marian Czarciński, ale sędzia kontynuował dalej. Sąd orzeka przepadek dowodów rzeczowych. I nie dziwią w tym momencie łzy w oczach oskarżonego. Już wcześniej przecież pan Marian Chojnowski wypowiadał się medialnie, że jest spokojny o wyrok, bo nigdy nie łamał prawa, martwił się jedynie o los eksponatów, które mu zarekwirowano podczas postępowania. I co się okazało? Drodzy Państwo, generalnie sprawa wyglądała w ten sposób, że prokuratura oskarżyła pana Mariana o nielegalne posiadanie broni i jej istotnych elementów, gromadzona przez 30 lat kolekcja 200 zabytkowych karabinów, pistoletów została zatrzymana jako dowód w sprawie. Postępowanie trwało 3 lata. W tym czasie przechowywane w złych warunkach karabiny pokryła rdza, a skórzane elementy spleśniały. Jakby tego było mało, biegły zniszczył 2 egzemplarze zabytkowej broni, próbując z nich strzelać. Nie no, oni coś z tym mają. Jeden strzela z granatnika w biurze, inny po prostu próbuje akurat... Może nie ma sensu nawet tego komentować, bo ci ludzie nigdy nie powinni pełnić pewnych funkcji. W każdym razie, drodzy Państwo, można się zastanawiać, skoro państwo polskie w postaci Policjantów, prokuratorów, odebrało dorobek życia toruńskiemu kolekcjonerowi, to kto za to zapłaci? I może wreszcie czas powiedzieć jedno, że czasy bezkarności, kiedy to funkcjonariusze nie ponoszą finansowej odpowiedzialności za swoje czyny, może czas to w końcu przerwać. Bo gdyby musieli zapłacić z własnej kieszeni, to by się 3 razy zastanowili, czy rzeczywiście robią to, co powinni, a nie, że w tej chwili tylko i wyłącznie chodzi o to, żeby zrobić karierę na niczym tak naprawdę. Jedni latają po polu, udowadniając, że jest kilka hektarów marihuany, a to, że się potem okazuje, że jest przemysłowa, to już nikogo nie interesuje. Natomiast, wracając do tej sprawy, no okazało się, że na tej sprawie spełnił się najczarniejszy scenariusz. Sąd uznał pana Mariana Chojnowskiego za sprawcę czynu z artykułu 263 paragraf 2 kodeksu karnego, czyli za nielegalne posiadanie broni. Oparł się przy tym w całej rozciągłości na opinii biegłego, opinii, która tak naprawdę była w znacznej mierze kwestionowana ze względu na dziesiątki błędów przez obronę pana Mariana. W każdym razie, według biegłego jeden z egzemplarzy nie został zabezpieczony, stąd mógł być traktowany jako broń. Pozostałe były pozbawione cech użyteczności, poszczególne elementy były rozwiercone, zaspawane lub zaślepione w inny sposób. Powołany przez sąd ekspert sugerował jednak, że broń jest pozbawiona cech użytkowych wtedy, gdy zostanie poddana weryfikacji przez stosowny organ. Ponieważ karabiny Chojnowskiego takiej weryfikacji nie przeszły, należy uznać, że zawierają istotne części broni palnej. Drodzy Państwo, takiego biegłego to ja bym życzył każdemu, kto posiada historyczny dom, bo wtedy się okaże, że bez papierka, a tego z całą pewnością nie ma, dom nie jest historyczny, można remontować jak się chce, a nie użerać się z konserwatorem zabytków. Bo tak to w tym kraju jest. Jeżeli masz coś historycznego, to państwo będzie ci wmawiać, będzie z ciebie robić przestępcę, wtedy kiedy dla nich jest wygodne, a w innych sytuacjach lepiej chyba nic nie mieć i mieć święty spokój. W każdym razie, drodzy Państwo, sąd podkreślił, że chociaż pan Chojnowski dopuścił się czynu, to sam fakt nie jest jednoznaczny z tym, że popełnił przestępstwo, bowiem stopień szkodliwości jest znikomy, przyznał sędzia. Należy mieć na względzie postawę oskarżonego, który gromadził eksponaty przez wiele lat, a co ważniejsze, udostępniał je nieodpłatnie na różnego rodzaju wystawy, dbał należycie o właściwe zabezpieczenie, żeby nie dostały się w niepowołane ręce. To, że oskarżony był w posiadaniu kolekcji, było wiadome nie tylko innym kolekcjonerom, ale również instytucjom publicznym, które korzystały z zasobów oskarżonego przy różnego rodzaju wystawach. Uwadze sądu nie umknęło, że oskarżony jest pasjonatem swojej działalności i nie naruszał dotąd obowiązującego prawa. Ale to dzięki decyzji pana sędziego. Wreszcie mamy sytuację, w której pan sędzia przyłożył się do tego, aby zniszczyć tak cenne eksponaty.
A to, że pan sędzia Czaczyński zaznaczył, że nie ma podstaw do przypuszczeń, aby zebrane przez oskarżonego eksponaty miały zostawać wykorzystane w innych celach niż historyczno-naukowe, to jest jedno. Ale sąd też uznał, że kryminalizowanie hobbystycznej działalności nie jest wskazane i to też jest racja, tym bardziej, że nie doszło do narażenia kogokolwiek na szkodę. Jednak z uwagi na to, że posiadanie broni palnej jest nielegalne, sąd orzekł przepadek zabezpieczonych dowodów na rzecz Skarbu Państwa. I drodzy Państwo, a spróbujcie zniszczyć coś historycznego, co macie, co należy do Was, to się zorientujecie, jak pięknie państwo polskie działa w drugą stronę. Bo za niszczenie zabytków też można iść siedzieć. Ale jakoś pana prokuratora, policjantów pewnie nie wsadzą. Na szczęście wyrok jest nieprawomocny. Obrona przewidziała oczywiście złożenie apelacji. Według pana mecenasa Stanisława Chodkowskiego, który był obrońcą, kuriozalna jest zwłaszcza decyzja o przepadku istotnych elementów broni, bo to oznacza, że trzeba będzie zdekompletować niezwykle cenne historyczne karabiny, dodam zniszczone przez biegłego oczywiście już w międzyczasie, niektóre tylko części oddać panu Marianowi, a pozostałe wywieźć do huty, niszcząc w ten sposób substancję historyczną. Stąd też kolekcjoner w rozmowie z Gazetą Pomorską nie krył, że wyrok jest dla niego ciosem, po którym trudno mu się będzie podnieść, i wspomina, że tylko jedna czeska rusznica przeciwpancerna na rynku amerykańskim wyceniana jest na 32 tysiące dolarów. Czyli mowa więc o być może setkach tysięcy dolarów, czyli grubo ponad 1 000 000 złotych, jeżeli chodzi o wartość kolekcji. Chociaż dla kolekcjonera ważniejsza była wartość niematerialna, której tak naprawdę poświęcił życie. I nie dziwi więc, że kolekcjoner po takim wyroku pierwsze co zrobił, to zlikwidował uchwyty do flag państwowych, które miał u siebie na balkonie. A pan Marian Chojnowski jest przekonany, że związek ze sprawą ma donos, które złożyło na niego jedno z muzeów, któremu wypożycza eksponaty, a które obecnie może tak naprawdę stać się beneficjentem przepadku mienia. I jest to po prostu sytuacja taka, w której nie dziwi, że pan Marian twierdzi, że do 19 września 2019 roku był gorącym patriotą. Nie jest już nim. Brudne, złodziejskie łapy raz na zawsze wyleczyły go z patriotyzmu. I na drugi dzień po powrocie z aresztu usunął z bariery balkonowej wszystkie uchwyty do mocowania flagi. A powiem Państwu jedną rzecz, bo są pewne działy prawa, gdzie rzeczywiście wymaga się Czy warto skorzystać, może to jest lepsze określenie, z wypowiedzi osób, które są specjalistami w danej dziedzinie. I genialnie w tej sprawie akurat wypowiedział się radca prawny, doktor nauk prawnych i specjalista z tej dziedziny prawa, pan Łukasz Urbański. Jego wypowiedź jest na Facebooku, między innymi pod tym artykułem. Trzeba zadać pytanie, dlaczego się tak dzieje, że wspaniałe osoby jak pan Marian Chojnowski, które udostępniają swoje kolekcje na uroczystości wystawy patriotyczne, tracą dorobek swojego życia, tak naprawdę kolekcje destruktów broni historycznej tworzone przez dekady. I pan mecenas mówi, że przez lata tworzono prawo, które, jak mawiał świętej pamięci profesor Lech Falandysz, tworzy przestępców z przypadku, a więc pseudoprzestępców wytworzonych przez źle funkcjonujące prawo. Zamiast ścigać bandytów, stawia się zarzuty kolekcjonerom, a często zdjęcia zatrzymań dowodów rzeczowych, wiatrówki bezpozwoleniowa, broń czarnoprochowa, destrukty z bagien, nie dodają splendoru realizującym te zadania. Oprócz nader restrykcyjnej ustawy o broni i amunicji, która posiada komunistyczny szkielet poststalinowskiego aktu prawnego z 1961 roku, w ostatnich latach pani komisarz Bieńkowska wprowadziła w Unii Europejskiej bardzo szkodliwą dyrektywę, której efektem jest niszczenie zabytków kolekcjonerskich i to w majestacie prawa, rzekome antidotum na terroryzm. Przedmioty, które są niefunkcjonalne, nagle ożywają użytkowo na papierze, bo nie mają dokumentacji pozbawienia ich cech użytkowych, tak naprawdę niemożliwej do uzyskania zgodnie z prawem, a w takim układzie niszczona jest szlachetna pasja historyczna i kolekcjonerska. Równolegle zniszczono tak naprawdę właśnie archeologię wojskową. Zabytki mają gnić w ziemi, a prywatne muzea broni są właśnie szykanowane przez bardzo kuriozalne akty, interpretacje. Takie osoby jak pan Marian winny dostawać dotacje, dyplomy, a nie zarzuty karne. Ale jak już Państwo wiecie, dotacje dostają firmy, które powstają 10 dni przed udzieleniem dotacji. Tak działa nasze państwo. A zmiany już miały być wiele lat temu. Już 10 lat temu była skandaliczna sprawa dotycząca pana Waldemara Nowakowskiego z warszawskiej Woli, powstańca warszawskiego, kolekcjonera destruktów, który wygrał sprawę dopiero przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Ale jemu w podobny sposób zabrano kolekcję życia, pieczołowicie budowaną przez tak naprawdę warszawskich powstańców. Czyli mówimy krótko, powstańców Rzeczpospolita Polska też ma w dupie.
I mamy tu do czynienia z pogonią za fikcyjną wykrywczością. Ujawnione destrukty broni historycznej, zwykle skorodowanej, niefunkcjonalnej, prawie stuletniej, w statystyce wyglądają jak groźna, funkcjonalna broń odzyskana od gangsterów. I te sprawy są powodem do wyróżnień i awansów. A przecież powinny tak naprawdę być powodem do wywalenia ze służby i odsiadki. Najlepiej wieloletniej, może ktoś by się wtedy nauczył. A pan mecenas zwraca uwagę jeszcze też na bardzo istotny element, że równocześnie Polska jest zalewana nielegalną bronią ze wschodu, groźną, funkcjonalną, ale tu jakoś sukcesów nie ma. Tworzy się zatem fikcyjne sukcesy pod pozorem dbałości o bezpieczeństwo i porządek publiczny. I niestety w obecnym stanie prawnym sędzia orzekający w sprawie nie miał dużego pola do interpretacji, to znaczy w zasadzie mógł bowiem zobowiązać oskarżonego do uzyskania pozwolenia na broń do celów kolekcjonerskich i w mojej ocenie w takim kierunku powinna zmierzać apelacja. Pan mecenas życzy powodzenia pokrzywdzonemu i obronie. A podsumowując, drodzy Państwo, przecież ta bezkarność urzędników, policjantów, prokuratorów, biegłych sądowych w pewnym zakresie jest wynikiem naszej bierności. I to bierności na tym etapie, że w zasadzie rzadko kiedy osoba, która wygrywa przed sądem, może osoba to złe słowo, człowiek, który wygrywa przed sądem, rzadko kiedy stara się robić to, do czego część z Państwa akurat zwraca uwagę, że to robi. Czyli nie wyciąga konsekwencji wobec winnych. A te konsekwencje powinny być wyciągane. Bo nie liczmy tylko na sąd ostateczny, tak jak w przypadku akurat wspaniałego policjanta, który zginął w wypadku. A kilka dni później się okazuje, że ten wspaniały policjant miał 2 promile i w takim wypadku, skoro był bezkarny tu na ziemi, został wezwany przed ostatnią instancję sądów, czyli przed sąd ostateczny. To też jest rozwiązanie. Ale z całą pewnością niegodne polecenia, a i za tego typu stwierdzenia, że tak się powinno rozwiązywać sprawy, też to nie leży akurat, że tak powiem, w moim sumieniu, ponieważ zdecydowanie wolę, żeby komuś się opalił krzyż południa przez kratę.
Tego co ja wiem, to ostatnie dwa miechy to pan Stefan tak, ale kiblował.
Misiek, patrz, jakie czoło opalone jest.
Ale ślad po kracie ci został.
Kurde. Kracie.
No, po cie?
Głupku, ty krzyż południa się opalił.
I to tym optymistycznym akcentem, bo to od polityków się zaczyna. Na dzisiaj kończymy. Dziękuję. Do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio. Trzymajcie się.